Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ski Jump Challenge. Oczywiście zapraszam do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i w dzisiejszym odcinku odwiedzimy sobie skocznię w Norwegii, ale jeszcze zanim to się stanie, postaram się tutaj wygrać na złoto te dwie skocznie. K80 Polska. Zaczynajmy. Jedni piszą w komentarzach, żeby się mniej nachylać, drudzy, żeby się więcej nachylać. Ja już sam nie wiem. Mi się wydaje, że trochę mniej się tu trzeba nachylać. Ale no to sobie zobaczymy wszystko. Sam nie wiem. No i żeby oczywiście <laughs> lądować później. Oj, tu nie będzie łatwo wygrać na tej skoczni. Kurczę. Które to będzie miejsce? 20 dopiero. No musimy tutaj się lepiej spisać. Uwaga. Kolejny skok. Wiatr nam nie sprzyja jakoś specjalnie. Chociaż może się da z tego odlecieć. Idealne wyjście z progu. No teraz lepiej. Dobre lądowanie. Jest lepszy skok, ale czy da nam on zwycięstwo w pierwszej serii? Sam nie wiem. Raczej chyba nie. 17 miejsce. Tutaj ciężko będzie w tej Polsce wygrać. Nie wiem. Trzeba będzie chyba na lepsze warunki trafić albo tu wrócić później. Zobaczymy. Skok finałowy. Idealne wyjście z progu. I dobre lądowanie. No skok najlepszy ze wszystkich. Ile to było? Mamy 80 metrów. I które nam to da miejsce? Pierwsze raczej nie będzie. 16 miejsce, tak żeby nie dali rady tutaj zająć pierwszego miejsca w Polsce. No niestety, ale kasa zawsze się przyda, exp. No dobra, to najwyżej sobie później do tej skoczni jeszcze wrócimy. Jeszcze spróbujemy sobie swoich sił na Polsce K140. W ogóle te skrzynie muszę otwierać chyba też. O, tutaj mamy trochę lepsze warunki. Zobaczmy, czy uda się tu wygrać albo jakieś miejsce dobre zająć. Idealne wyjście z progu. O, ładnie to wygląda. No, ajajaj, no to Bart, tak późno to wiesz. <laughs> Nie, za późne lądowanie zdecydowanie. 126 metrów, ale które będzie miejsce po kwalifikacjach? Ósme, no tu już jest większa szansa wygrać. Dobra, spróbujmy skoczyć lepiej, troszkę wcześniej trzeba wylądować. Uwaga. Pyk. Idealne wyjście z progu. O, teraz jest ta wysokość. O, bardzo dobre lądowanie. To już jest dobry skok.
Które mamy miejsce? 125 metrów i miejsce mamy, czy będzie pierwsze? Jest pierwsze, także jest szansa tutaj wygrać. Ten złoty medal muszę tutaj <laughs> mieć. Przydałoby się w każdym razie. Jest wiatr pod narty. Bart jak najdalej. O nie, za wcześnie się wybiłem. O nie. <laughs> O nie, chyba też to przegramy. No nie, widzowie. Nie udało nam się chyba tutaj. 105 metrów, 16 miejsce, nie. Dobra, w każdym razie pójdziemy już sobie do Norwegii. No i może jeszcze pod koniec odcinka spróbujemy sobie raz skoczyć tam. <laughs> Nie oceniam na razie gry. Może sobie weźmiemy tutaj skrzynię do odblokowania. Kupię sobie za 500. Czy coś będzie ciekawego w tej skrzyni? Kask. O proszę, to zmienimy sobie kask w tym odcinku. Jeszcze. I to w tym momencie sobie może zmienimy ten kask. Sprzęt. Nie, czekajcie, to nie tu. Strój. Kask. I zmienimy sobie kask na ten oto tutaj. Fajny dosyć kask. Podoba mi się ten kask, to naprawdę fajny kask. Nie wiem, czy tu trzeba treningi robić w tej grze, czy nie ma to znaczenia, możecie też napisać w komentarzach. Idziemy sobie do Norwegii, nie wiem, z 3 skocznie sobie zrobimy, może jeszcze wrócimy do tej Polski pod koniec. Okej, rekord 156 metrów. Fajnie, że nam tutaj zalicza te rekordy, które są pobite przez innych graczy. To jest dobre, na przykład w tej grze. I kwalifikacje. Idealne wyjście z progu. Ja już w końcu nie wiem, czy mam się bardziej czy mniej nachylać. Trzeba znaleźć jakiś taki odpowiedni punkt. No i dobrze, 84 metry. No nie wiem, to był słaby skok, ale pierwsze miejsce pomimo tego w kwalifikacjach. Teraz muszę skoczyć ponad 78,5. To jest, wydaje się, proste zadanie. Nie no. Pff. Nie, ej, widzowie, no to była tragedia. <laughs> To była tragedia. Zepsułem wybicie totalnie. Się zakwalifikujemy. No nie zakwalifikujemy się. Co tu się dzieje normalnie? Jeszcze raz sobie spróbujemy te zawody. Nie może tak być. Były w sumie dobre te skoki wcześniej, ale ostatni naprawdę zepsuty. No i jeszcze raz, przeżyjmy. Pff, co to? Co? <laughs> Co to za wiatr, widzowie? Co mi się stało z tym skoczkiem w powietrzu? 51,5 metra. No i o, pff, mamy kwalifikację pomimo tego. Ale jak ja z tym wiatrem mam dobrze skoczyć? To będzie ciężkie naprawdę. Uwaga. I hyc. Idealne wyjście z progu, no teraz dużo lepiej. Bardzo dobre lądowanie. Ile to było metrów, powiedzcie mi, sędziowie? 78, no to już było lepsze. Będzie kwalifikacja.
Pierwsze miejsce. No i dobrze, może się teraz uda wygrać, Bart. Nie zepsuj tego. <laughs> Nowy kask, fioletowa broda. No fajna bardzo fioletowa broda. Idealne wyjście z progu, jest dobrze. No i jest za tą linię, nie wiem, co ona oznacza. Chyba zwycięstwo, także udało nam się wygrać prawdopodobnie. Zaraz się dowiemy. 79 metrów, ładnie. Elegancko, udało się. O to chodzi. Pierwsze miejsce i mamy paczkę. Dostaliśmy paczkę do otworzenia. Także już ją sobie zaraz otworzymy. No i... O, poziom wbiłem. Elegancko. Szósty poziom, 1000, dostałem diamencika. Odblokowałeś grę rankingową. Rywalizuj o tytuł najlepszego skoczka świata. Ej, to jest całkiem spoko. Podoba mi się to. Przy jednym to... Dobra, ale na razie... A może sobie stestujemy? Co? Szybka gra. O co tu chodzi? O co tu chodzi? <laughs> Ej, widzowie, ja nie wiem, o co tu chodzi jeszcze. Bart YouTube i jakiś Kordiafn 1. Ale tutaj zawodników. Wow. Dobra, szybka <laughs> gra. Nie wiem, o co chodzi. 6 sekund na start. To jest chyba online, widzowie. Na pewno tu <laughs> będzie dosyć słabo w moim wykonaniu, bo jestem dopiero początkującym graczem, a ci są na pewno lepsi. Idealne wyjście z progu, ależ tutaj wysoko mój zawodnik poleciał. Dobre lądowanie. No i które nam taki skok da miejsce? Jestem tego ciekaw. 141,5. O, drugie miejsce. Ty, dobrze. Mamy tutaj trzy skocznie. A czy trzy konkursy? Nie wiem. Ale zaraz się dowiem. Kolejny skok, idealne wyjście z progu. Ładnie to wygląda, naprawdę bardzo ładnie. I idealne lądowanie. Rzadko się to zdarza. Nie wiedziałem, że tu mam jakieś szanse w ogóle w tej grze. Pierwsze miejsce, brawo. Finlandia K135, Norwegia K120 i Finlandia K160. Kolejna skocznia. Fajnie. O, Norwegia K120. Jaka tutaj odświetnie przygotowana ta skocznia jakoś. Bardzo dobrze. Idealne znowu wyjście z progu. Nieźle to wygląda. Ej, no jakoś tak trzeba lecieć, tak jak teraz mniej więcej. To będzie dobrze. 106 metrów, drugie miejsce, ładnie. Na skoki graczy czekamy. Ej, może dam radę to całe wygrać, ale chociaż tutaj <laughs> no ten Kordian, czy nie wiem jak. <laughs> To tutaj też dobry zawodnik. Okej, mamy wiatr pod narty. Czy będzie dobry skok? Znowu idealne wyjście z progu. Na szczęście nie jest trudne to idealne wyjście z progu. Skok mógł być lepszy oczywiście. Ale no, nie można <laughs> mieć wszystkiego. 107,5 metra. Drugie miejsce znowu. O, tutaj pierwsze miejsce. Fajnie, fajnie. Finlandia K135 i ostatnia skocznia, proszę Państwa. Największa. I które miejsce będzie w generalce? I co tutaj w ogóle dostaniemy za to? Czy coś dostaniemy?
No ale za pierwsze miejsce pewnie tak, za drugie czy tam trzecie. Co? Ej, co to miało znaczyć, widzowie? Dlaczego tak? No to tutaj przegram chyba. To tutaj przegram. Nie przeleciałem za bólę nawet. Dlaczego? 55 metrów. 14 miejsce. Nieźle. <laughs> Okej, dobra. Kolejny skok. W tym turnieju online, czy co to jest? Nie wiem. W szybkiej grze online. Czy będzie lepiej? Za późno. Ej, widzowie, ja nie wiem, o co tu chodzi na tej skoczni. Totalnie nie umiem skoczyć na tej skoczni, nie wiem. Może powinienem nie lądować wcale. No ale dobra, no już niech będzie. I tak pierwszy my wygrali, to jest zawsze coś. 17 miejsce tutaj. I Bart YouTube w generalce drugie miejsce, także bardzo dobrze, bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie. I czy coś za to dostaniemy? Banan, <laughs> jaki w ogóle skin dobry. Kasę i expa, może zawsze to być. Dlaczego nie? Czyli to jest szybka gra, no to jest rywalizacja online. Weźmiemy sobie kiedyś udział w turnieju, gra przez Facebook może. Tutaj, o, skrzynię mamy w ogóle. Która się <laughs> odblokuje za 3 godziny. Dobrze, lecimy sobie dalej z karierą, z tą Norwegią, teraz K85. Może jeszcze sobie jedną skocznię zrobimy, bo nie przewidziałem tego, że sobie zagramy w online, czy coś takiego. No w każdym razie z innymi graczami. O, idealne wyjście z progu. Czy kwalifikacje będą zaliczone? Dobre lądowanie. Ale muszę troszkę wcześniej lądować, nie jestem do tego za bardzo przyzwyczajony. 87 metrów, to myślę była dobra odległość. Piąte miejsce. Mogło być lepiej. 68, 67, wiatr pod narty 0 oczywiście, 67. Pierwsza seria Bart. Idealne wyjście z progu, leć. A, za późno wylądowałem, no nie wiem, no mi się wydaje, że jeszcze mogę lecieć tutaj <laughs> cały czas. No ale to był chyba dobry skok. Które będzie miejsce? 12, no mogło być dużo lepiej. Oj, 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 w tej Norwegii nie jest łatwo. Trzeba będzie jeszcze raz te skocznie, które przejść sobie. Może z lepszym sprzętem i skok finałowy. Bardzo dobre wyjście z progu, nieidealne. Ajajaj. No to nie były dobre zawody w moim wykonaniu. Zawsze expa kasę dostanę. Będziemy sobie musieli wrócić do tych zawodów. Dobra, zawsze kasa, jakiś tam ex wpadnie, to się liczy też. 15 tylko expa, ale no zawsze coś, zawsze coś. No i co widzowie, w ogóle to tutaj nazbieraliśmy trochę kasy, trochę tutaj tych kryształków, <laughs> czy co to jest.
Także możemy tutaj sobie pójść umiejętności jeszcze. Tutaj sobie pójdziemy w szczęście, negocjacja i tego jednego też już sobie zmarnujemy wyskok. I oczywiście jeszcze sprzęt sobie też ulepszymy, narty, bo nic nie mamy. No i jeszcze jakieś, nie wiem. Nie będę też dużo kasy marnował. Kombinezon, kombinezon właśnie i na razie to wystarczy. Myślę. Dobra, lecimy sobie dalej z naszą karierą zawodnika. K120 skocznia. Nie lecimy sobie treningu na razie. Rekord świata 192,5 metra. Jak oni tu tyle skoczyli? <laughs> Naprawdę to jacyś starzy wyjadacze w tą grę. No i mamy kwalifikacje. Jest wiatr. Idealne wyjście z progu. Ładnie to wygląda w locie. Ej, nie wiem, czy mi się wydaje, czy to już ten sprzęt coś dał, te ulepszenia. Bardzo ładny skok teraz. Ile to było metrów? 119,5. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Czy to będzie pierwsze miejsce? <laughs> Tak jest. I to no nawet ze sporą przewagą. Dobra, jest cały czas wiatr pod narty. Jeszcze troszkę się nauczyć tutaj wcześniej lądować, znaczy nauczyć, przyzwyczaić się, żeby wcześniej lądować. O tak tutaj. O właśnie, idealne lądowanie. O takie lądowanie nam chodzi oczywiście. Ile to było metrów? 107. Ej, smutny zawodnik. No nie. Kurczę, no może to lądowanie wcześniejsze jest dobre, ale odległość chyba krótsza przez to. Nie no, myślałem, że tu wygram. Idealne wyjście z progu. Nieźle to wygląda. No i bardzo dobre lądowanie. Odległość dłuższa. Wątpię, że awansujemy na pierwsze miejsce po zepsutym skoku w poprzedniej rundzie. Ale jest. Jest pierwsze miejsce. Kurczę, tego się nie spodziewałem. Elegancko. <laughs> Tu fajnie wygląda jak lód ekipy. Dobra, skrzynka kolejna do odblokowania nam chyba. To czy do otworzenia. Ej! Kurczę, klikłem, że oceniam grę. No dobra, to widzowie ocenię już, jak tu jesteśmy na 5 gwiazdek. Barty gry. Nie chcę. Wszyscy będą wiedzieć, dobra, opublikuj. No i widzicie, zrobiłem tutaj opinię przy was. Wracamy do gry oczywiście. Dobra, puszczamy sobie skrzynię do odblokowania. Aha, <laughs> kupiłem za 300 i odblokowanie. No niech będzie. Co zdobyłem? 400 monet, elegancko. To warto było nawet, nie powiem. Stówka na plus. No i jeszcze może w tym odcinku sobie raz spróbujemy tutaj przejść te K140 w Polsce, bo to kiedyś trzeba będzie zrobić. Teraz może troszkę zawodnika tutaj ulepszyłem i może będzie lepiej. Zobaczmy, jest teraz wiatr pod narty, kwalifikacje, może da radę.
Idealne wyjście z progu. No wygląda to już dobrze, wygląda to dużo, dużo lepiej. Bardzo dobre lądowanie. Gdyby tak było w zawodach, to myślę, że możemy tutaj liczyć na zwycięstwo oczywiście. 132,5 metra, świetny oczywiście skok. Pierwsze miejsce Bart. I mamy na szczęście ten wiatr pod narty, więc tylko żeby było idealne wyjście z progu i będzie ok. Pierwsza seria. Idealne wyjście z progu jest. Piękny lot, pięknie wysoko. I piękne, idealne lądowanie to jeden z moich lepszych skoków. Oczywiście powinno być tutaj prowadzenie na luzie, ze sporą przewagą. No i skok finałowy, damy radę chyba to już wygrać w tej Polsce. No, zaraz zobaczymy. Wiatr pod narty jest, idealne wyjście z progu, Bart, nie zepsuj tego. Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich. Ależ jest wysokość, proszę państwa, to będzie świetny skok. No i o takie skoki nam chodzi, deklasuje tutaj rywali w bardzo dalekim skoku 133 metry. Także zwycięstwo kolejne w tym odcinku i to mi się podoba, to mi się podoba. Pierwsze miejsce, exp, paczki i różne inne takie kaczki. <laughs> Dobra, już <laughs> bez takich. Dalej. To są normalne odcinki. <laughs> O, jeszcze poziom w tym odcinku. Proszę państwa, 7. poziom wbity. Okej. A my kończymy ten odcinek powoli. Żegnam się. A czekajcie, bo jeszcze skrzynię sobie tutaj możemy odblokować. To sobie odblokujemy za 300. No czemu nie? Zobaczmy, co tu jest na koniec w tej skrzyni. Taki dłuższy odcinek chyba wyszedł, nie wiem. Nowy kombinezon. W kolejnym odcinku może sobie założymy taki i kask mamy chyba do tego. Okej, to teraz już na pewno się z wami powoli żegnam. Zapraszam oczywiście do stawienia subika, zapraszam do stawienia jeszcze raz łapeczki w górę, jak najwięcej, czym więcej, tym lepiej. No i do usłyszenia, widzowie.